Daniel Rutkowski, dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem Józef Ludniewski, wójt gminy Santok. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam słuchaczy Radia Zachód, witam mieszkańców gminy Santok. W związku z tym, że pierwszy raz widzimy się w 2025 roku, chciałbym złożyć najlepsze życzenia wszystkim mieszkańcom gminy Santok, wszelkiej pomyślności, panu redaktorowi, pracownikom Radio Zachód. Niech się dobrze dzieje w tym nowym roku.
Dziękujemy za życzenia, oczywiście pewnie dla całej również ziemi lubuskiej. Po sąsiedzku można powiedzieć gościmy pana, bo przecież gmina tutaj, no rzut beretem od naszej redakcji tak naprawdę.
Tak, bliziutko.
I o tym porozmawiamy i dlatego mamy tą gminę też bardzo na oku i będziemy rozmawiać o różnych kwestiach związanych między innymi z drogą łączącą Gorzów z Santokiem, prowadzącą przez Czechów. Ale zacznijmy od dużych cyfr. Budżet gminy Santok na 2025 bez deficytu to rzadkość.
Można powiedzieć, budżet zrównoważony, 71 milionów 100 tysięcy dochody, 71 milionów 800 tysięcy wydatki. Także lepszy budżet aniżeli w 2024, gdzie dochody wynosiły 62 miliony, wydatki 71 milionów. Jest to też związane ze zmianą finansowania samorządów. W tym roku mamy dochody bieżące w kwocie 59 milionów złotych, a wydatki 55, czyli ta nadwyżka jest 4 miliony. A tak, na plus, natomiast w zeszłym roku, czyli w 2024, dochody bieżące i wydatki bieżące się równoważyły po 48 milionów, a jednak dla samorządu jest to bardziej bezpieczne, jeżeli te dochody bieżące są wyższe od wydatków.
Czyli gmina odczuwa zmianę. Mhm. A największa część tego budżetu zwykle to są kwestie takie stałe, prawda? Między innymi edukacja chociażby.
No, dokładnie tak, dokładnie tak.
Transport.
I jeżeli chodzi o naszą gminę, to największym obciążeniem to jest oczywiście oświata, 23 miliony złotych. No ale teraz to spadło na barki samorządów, ale w związku z tym też, tak jak wspomniałem o zmianie finansowania, mamy większe dochody z PIT-ów.
Mhm, czyli no, udało się to zbilansować. Co jeszcze, jeśli chodzi o najważniejsze wyzwania, jakie by pan podkreślił w budżecie gminy?
I dla nas i dla mieszkańców najważniejsze są inwestycje. No to jest logiczne. Te stałe wydatki, które mamy, czyli tak jak tutaj wspomnieliśmy, oświata, transport, wypłata pensji dla pracowników samorządu, no to wiadomo, to są wydatki stałe.
I na to musi być, tak?
No to musi być i tutaj właśnie są te dochody i wydatki bieżące muszą się tutaj równoważyć, a najlepiej, jak tak powiedziałem, jak te dochody są większe, ale najbardziej nas interesują inwestycje.
Wawrów Dolny, Czechów, tak? Szlak komunikacyjny między innymi.
Tak, to jest od Gorzowa do samego Santoka. Tak jak wcześniej wspominałem, są dwa zadania. Jedno będzie realizowała firma Maldrobud, druga firma pana Zuzy.
W tej chwili trwa etap projektowania. Chciałbym tylko przypomnieć, że to jest droga powiatowa, gdzie na zasadzie porozumienia z powiatem będziemy realizować te zadania. Łączna kwota to jest 13 milionów złotych, czyli to będzie największa inwestycja w 2025 roku. Bardzo ważna droga, komunikacja między Gorzowem a Santokiem. Modernizacja samej jezdni, ale chodniki, oświetlenie, ścieżka rowerowa. Także sami już nie możemy się doczekać. A wiemy, ilu mieszkańców z tego korzysta, z tej drogi, to jest 1365F. Ci wszyscy, co mieszkają w Santoku, w Czechowie i w Santoka skręcają w prawo w kierunku Starego Polichna, Jaszczemnika, Lipek, no to w 90% korzystają z tej drogi, a ona jest po prostu niebezpieczna.
Kluczowa. Rozbudowa i przebudowa drogi Czechów-Santok to też jest kluczowa, jedna z kluczowych inwestycji.
Czechów, Santok, oczywiście, tak jak powiedziałem, to są dwa zadania podzielone. Pierwsze jest Gorzów Czechów i Czechów Santok.
Mhm.
Tutaj bardziej będziemy skupieni, czy w zasadzie jest już projektowane na budowie ścieżki rowerowej, bo ta sama droga po przejechaniu tego przejazdu kolejowego, ona jest w dobrym stanie, jeżeli chodzi, natomiast będzie to droga, będzie ona poszerzona i do tego będzie zrobiona ścieżka rowerowa aż do samego Santoka. Bardzo się cieszymy z tego zadania.
To jest miejsce, o którym bardzo często mówimy. To jeszcze raz powiedzmy, jaki etap będzie wykonany w tym roku i za jaką kwotę?
Jeżeli chodzi, to łączna kwota to jest 13 milionów. Pierwszy etap modernizacji drogi to jest od Gorzowa, czyli od tablicy, tak jak się kończy Gorzów, zaczyna się gmina Santok, czyli Czechów, do, można powiedzieć, do zakrętu, do tego mostka, który jest w Czechowie. I to jest kwota za 5 milionów złotych i to zadanie będzie realizowała firma Maldrobud. Druga część od Czechowa do samego Santoka to jest drugie zadanie za 8 milionów złotych i to będzie realizował pan Zuza. Czyli to są dwa niezależne zadania. One mogą odbywać się tak, bo odbywać się w jednym czasie.
W jednym roku. I ciekawostka taka, inwestycja kończy się na rogatkach Gorzowa. I nie jest w Gorzowie kontynuowana niestety.
Tak, na Rogatka Gorzowa. Mamy nadzieję, już rozmawiałem z panem prezydentem, z panią wiceprezydent, że w przyszłości też będzie robiona ta droga do końca Gorzowa. Aż się prosi. Oczywiście tam są trudne warunki, bo ci ludzie, którzy korzystają, no nie wiem, jadą rowerem, czy nieraz muszą iść na piechotę, to jest po prostu też niebezpiecznie. Ale miejmy nadzieję, że miasto znajdzie pieniążki i też tą drogę zmodernizuje.
Jeśli chodzi o inwestycje, czytam opinię komentarzy internautów, że brakuje inwestycji w Lipkach. Co pan na to?
No nie zgodzę się. Jeżeli chodzi akurat o Lipki Wielkie, to były naprawdę wielkie pieniądze zainwestowane. Jeszcze za mojej kadencji zrobiliśmy wiele dróg, kanalizacja. W tym roku już udało nam się zmodernizować, czyli zrobić parking przy przedszkolu, ale jeżeli jesteśmy już przy Lipkach, to jest bardzo dobry temat, dlatego że jest część kanalizacji zrobionej w roku 2017 w pasie drogi wojewódzkiej, a już złożyliśmy do PROW-u na drugą część realizacji kanalizacji w ramach KPO, żeby dokończyć tą inwestycję w osiedlach mieszkaniowych na kwotę 6 milionów złotych. Oczywiście nie wiem, czy to zadanie będzie realizowane ze względu na to kwestia dofinansowania, ale całe zadanie miałoby kosztować około 6 milionów złotych. Jeżeli chodzi o samą miejscowość...
Projektowo jesteście gotowi, tak?
Tak, złożyliśmy już wnioski, mamy projekt, wszystko jest złożone do PROW-u i czekamy na rozstrzygnięcia. Jeżeli chodzi o Lipki, naprawdę to miejscowość jest bardzo ładna. Została zmodernizowana droga 158, gdzie są nowe chodniki, nowa droga, jest nowa kanalizacja, zmodernizowane przedszkole, zrobione drogi, także myślę, że inne miejscowości mogłyby Lipkom pozazdrościć.
Co jeszcze a propos budżetu?
Jeżeli chodzi o może zadanie, które tutaj będziemy realizować, które jest dla nas bardzo ważne i na pewno pan redaktor też słyszał, pod koniec roku podpisaliśmy z gminą Rüdersdorf umowę Via Marchionis, taki projekt
Wyzwanie. Tak, to jest kwestia turystyczna. Zostawiłem sobie na kolejny punkt naszej rozmowy właśnie, podsumowując jeszcze wyzwania budżetowe.
budżetowe. No to jeżeli kwestia dla nas najważniejsza jest dokończenie inwestycji, które już realizujemy.
Właśnie.
Budowa szkoły w Janczewie, która kosztuje 10 milionów złotych, ma być zakończona w sierpniu. Składamy wniosek do wojewody i do kuratora, żeby tutaj było rozpoczęcie wojewódzkie roku szkolnego. Mamy do końca sierpnia rozbudowę czy budowę przedszkola w Wawrowie. Kończymy centrum opiekuńczo-mieszkalne w Gralewie. Będziemy otwierać dom Malucha w Gralewie, ale złożyliśmy też jeszcze wniosek na dom Malucha w Wawrowie, na Bermudach, bo tak jak w kampanii mówiliśmy, że potrzebujemy tych miejsc żłobkowych i też czekamy na rozstrzygnięcie. Czyli jest bardzo, bardzo dużo zadań, realizacji, które są przed nami w 2025 roku.
I to trzeba zapewnić finansowanie, również wkład własny i tak dalej, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie tak.
To nie jest łatwe.
Gmina ma 30 milionów zadłużenia, rocznie spłacamy 2 miliony złotych. Także nie stać nas, żebyśmy z własnych środków realizowali jakieś duże zadania. Oczywiście sołectwa poszczególne miejscowości mają swoje oczekiwania i to będziemy realizować, natomiast duże zadania realizujemy tylko wtedy, kiedy jest dofinansowanie zewnętrzne.
To teraz zapytam o to spotkanie, które miało miejsce przed świętami, 18 grudnia. Gościliście delegację z gminy Rüdersdorf, to jest niedaleko Berlina. Temat to przede wszystkim współpraca oczywiście, ale przede wszystkim turystyczna współpraca, rozumiem, tak?
Tak, tak. Podpisaliśmy umowę na realizację projektu Via Marchionis, szlak tradycji historycznej Brandenburgii i ziemi lubuskiej, gdzie przedstawicielem Brandenburgii jest właśnie Rüdersdorf, nasz partner po stronie niemieckiej i gmina Santok.
Jest też partnerzy, to także Muzeum Lubuskie, prawda? Starostwo Powiatowe.
Tak, ale to są bezfinansowi, Muzeum Lubuskie, Muzeum w Rüdersdorfie, są Winnice Santockie, jest LGD, no tych partnerów są Wodniacy Gorzowscy, jest dosyć dużo, ale to są tak jakby, znaczy nie tak jakby, to są partnerzy bezfinansowi. Natomiast mamy około 3 milionów złotych na realizację tego zadania, 2,5 miliona dofinansowania, 500 tysięcy gmina wykłada własnych środków. Fajne zadanie.
I na co dokładnie pójdą te środki? Na infrastrukturę turystyczną?
Tak, to jest na infrastrukturę turystyczną, wejście od strony gorzowskiej. Kierujemy się w stronę wieży widokowej, od strony gorzowskiej, od strony szkolnej. Będą wiaty, będą ławeczki, będzie możliwość doładowania komórki, czyli będzie podciągnięty prąd, będą zrobione schody, będzie zrobiona ścieżka, żebyśmy mogli wprowadzić rowery.
Mhm.
A jak rozmawiam z ludźmi, czy sam kiedy chcę fajnie wypocząć, to pierwsze co robię w Santoku, to wspinam się na wieżę widokową, bo tam jest po prostu piękny widok na Grodzisko, na Santok, na Noteć, na Wartę. Także jest to piękne miejsce i cieszę się, że to będzie kolejna atrakcja turystyczna w Santoku.
Czyli chce pan dalej inwestować w turystykę, widzi pan, że jest to szansa dla gminy, bo różnie z tym bywało w poprzednich latach. Marina powstała za pana poprzedniej kadencji, tak?
Tak.
Potem była przerwa.
Jeżeli chodzi o Marinę, to kończąc swoją kadencję było dofinansowanie zabezpieczone na budowę, realizował już pan były wójt, ale pieniądze były zabezpieczone.
Inwestycja była rozpoczęta, tak.
Tak, rozpoczęta była modernizacja muzeum, mamy grodzisko, mamy te warunki do rozwoju turystyki. Może nie przynosi ona takich wielkich dochodów, ale aż się prosi, żeby tych atrakcji było coraz więcej i naprawdę fajnie się czas w Santoku spędza.
Potwierdzam. Więcej infrastruktury, więcej takich miejsc, które przyciągną turystów, gastronomia i tak dalej. Myślę, że to wtedy napędzi ten ruch. Ale to już zostawiam władzom gminy. Ja tylko jestem turystą skromnym. Józef Ludniewski, wójt gminy Santok, gościł w studiu Radia Zachód. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, do usłyszenia.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.